Kochani, ile razy w nas, w naszym sercu, w naszym życiu pojawiło się zwątpienie. Takie zwątpienie w kogoś, na przykład nam bliskiego, kto zawiódł, zwątpienie w siebie, o jak często ono przychodzi, nie? Kiedy przychodzi słabość, kiedy przychodzi grzech, kiedy nam się coś nie udaje, niezadowolenie z siebie, my ciągle w siebie wątpimy. Zauważcie, kiedy przychodzi zwątpienie, ile razy przychodzi zwątpienie też w intencje Pana Boga, czy On naprawdę ma takie czyste intencje, kiedy się coś trudnego wydarza. Czy On naprawdę kocha? Czy On naprawdę jest tym, któremu na mnie zależy? I dzisiaj Ewangelia mówi bardzo wyraźnie. Jeśli nie ulegniesz temu zwątpieniu, jeśli nie pójdziesz za tym zwątpieniem, jeśli nie pójdziesz za tą pokusą, będziesz błogosławiony. Błogosławiony, makarioi z greckiego znaczy szczęśliwy. Taki jest wymiar dzisiejszej niedzieli, niedzieli radości, niedzieli szczęścia, niedzieli świętowania. Świętowania bardzo konkretnego przymiotu, bo radość nie jest satysfakcją, bo udało mi się kolejny tydzień nie zgrzeszyć. Radość jest czymś, co jest między mną a Panem. Ale ta niedziela nie jest tylko po to, żebyśmy my teraz tak za wszelką cenę zaczęli się radować, klaskać w kościele czy uśmiechać. Ta niedziela jest także po to, byśmy zrozumieli, że ta radość jest także z drugiej strony. Często przychodzi mi na myśl pewien fragment z dziennika duchowego Jana dwudziestego trzeciego, świętego Jana dwudziestego trzeciego, papieża dobrego, tak go nazywali. On tam napisał w tym dzienniku duchowym już jako papież: jeśli tam w górze Pan Bóg ma jakiś stolik, to na tym stoliku na pewno stoi moje zdjęcie i Pan Bóg na nie spogląda z radością. I to jest, wydaje mi się, drugie dno dzisiejszej niedzieli radości, niedzieli Gaudete. Jeśli tam w niebie Pan Bóg ma jakiś stolik, na tym stoliku stoi też Twoje zdjęcie. I On na nie spogląda z radością. I to jest błogosławieństwo, które daje prawdziwą radość w naszym sercu, prawdziwe szczęście w naszym sercu.